Ile kosztuje wyjazd na Galapagos? W przypadku naszej czteroosobowej rodziny
Na ulicach próżno szukać ludzi. A ile to wszystko kosztuje? <laughs> Właśnie capnęła mnie foka. Czy mamy książeczki szczepień, a w nich wycieczki na wyspie Izabeli już ogarnięte, dlatego zobaczymy jeszcze, jak wyglądają ulice wyspy Izabela. A te przypominają trochę wyspy prywatne oczywiście na Malediwach, gdyż te właśnie są też takie nie do końca rozwinięte, z takimi gruntowymi drogami prowadzącymi przez środek miasta, ze słabą bazą hotelową, co nie uważam za jakiś negatyw. Dzięki temu bardzo fajny jest klimat. Na ulicach próżno szukać ludzi. Co bardzo ciekawe, tak w południe między godziną 10 a 16 to w ogóle te miasta zamierają. Wynika to między innymi z tego, że jest już taki pewnie przyjęty standard, być może jest za gorąco w ciągu dnia, ale również wszyscy o tej godzinie wyruszają na różnego rodzaju wycieczki organizowane przez operatorów łódek i po prostu miasta zamierają, wszystkie restauracje są puste. Taka ciekawostka, że nie <laughs> możemy znaleźć klucza, według którego zrozumiemy, jak niektóre restauracje i sklepy są pootwierane, bo po prostu każdy otwiera się według swojego własnego uznania. Jednego razu idziemy i sklep z ubraniami jest otwarty, drugiej godziny idziemy, jest zamknięty, a następnego dnia całkowicie na opak, na odwrót. I wydawałoby się, że być może znajdziemy jakąś logikę w tym, że jest południe, dobra, wszyscy mają lunch, siestę i wtedy nie pracują, ale nie ma w tym żadnej logiki, także każdy z posiadaczy jakiegoś sklepu, biznesu, restauracji wybiera sobie dowolnie. Tak jak powiedziałem, hoteli tutaj próżno szukać, jest parę takich kwater i na pewno nie jest to miejsce, do którego szukamy wypocząć, tak jak na Malediwach. W ogóle takich resortów tutaj nie spotykamy. Nie ma tego typu dużych korporacji, konglomeratów, jakichś Hiltonów, może gdzieś w głąb lądu, ale po co jechać na Galapagos, żeby spać gdzieś w okolicach wulkanu? Wówczas wszędzie jest daleko. Z tego, co przynajmniej jest powtarzalnie zauważalne, to widzimy, że miasto troszkę pobudza się wieczorami, gdzieś tak na przełomie zmroku między 18, 19, gdzie wszyscy idą do restauracji, od godziny 19, 20 wszyscy siedzą w małych knajpkach i sobie biesiadują. To jest ta najfajniejsza pora dnia, nie jest za gorąco. Bardzo dużo małych otwiera się restauracyjek, które sprzedają na przykład szaszłyki. Raz to są krewetki, raz kurczak, raz mięso i wszystko jest po 3 dolary, także bardzo niedrogo i po raz kolejny tutaj potwierdzamy, że taki lekki street food jest jednym ze smaczniejszych, więc to zdecydowanie możemy powiedzieć na plus. A co nas czeka dzisiaj? Otóż jedna z ciekawszych atrakcji, jaką można zrobić na wyspie Izabeli, czyli po prostu wypożyczenie rowerów. Przy tej okazji warto powiedzieć, że głównymi biznesami w mieście są tutaj po prostu wynajem rowerów, prowadzenie restauracji albo jakiegoś takiego małego marketu, albo bycie tour operatorem. To są 4 biznesy, które tutaj ludzie prowadzą i praktycznie nie widzimy żadnych, żadnych innych. Zaraz wypożyczamy sprzęt zarówno do snorklingu, żeby w okolicach portu sobie popływać, zobaczyć żółwie. Pojedziemy tam naszymi rowerkami. A ile to wszystko kosztuje? Rowery na cały dzień po 10 dolarów od roweru. W tym jest już wliczona cena kasku. Jeżeli chodzi o sprzęt do snorklowania, to każdy zestaw za 3 dolary za dzień. Nie uwzględnia to niestety płetw, także płetwy liczone dodatkowo. Pożyczyliśmy również jedną kamizelkę. Normalnie chciał 5 dolarów, ale stargowaliśmy na 3, bo stwierdziliśmy, że jak bierzemy tyle, no to już coś nam się należy. Lecimy snorklować. A co ciekawe, rowery wydawane są bez jakiejkolwiek przypinki do zabezpieczenia przed kradzieżą, gdyż w tak niewielkiej społeczności nie ma w ogóle sensu zapinać, nikt tego nie robi, każdy podjeżdża pod wskazane miejsce, szczególnie lokalni, którzy wykorzystują rowery do bieżącego poruszania się po mieście, bo jest to najwygodniejsza forma. Rowery są oklejone, z jakiej wypożyczalni są wypożyczone, więc nawet jeżeli ktoś by ukradł, no owszem, może zerwać naklejki, ale rzeczywiście w tak małej społeczności taka kradzież łatwo by wyszła. Alternatywnym środkiem komunikacji po mieście jest taksówka. Cena jest prosta, łatwa do zapamiętania, bo jest to 1 dolar od każdej osoby. Dzieci kosztują po pół dolara. Natomiast odległości są tak małe, że wszędzie dojdziemy pieszo, bądź dojedziemy rowerem, więc auto potrzebne nam jest jedynie wtedy, kiedy chcemy przewieźć coś ciężkiego. Wspominając o kosztach, jakie trzeba ponieść na wyspie Galapagos, trzeba również wspomnieć o tym, że wyspa Isabela to teren kolejnego parku narodowego i w tym przypadku wejście kosztowało nas 10 dolarów od osoby. Dzieci po 5 dolarów. Tak jak w przypadku wyspy Santa Cruz musieliśmy zapłacić po 200 dolarów, 200 od osoby dorosłej i 100 od dziecka. No to tutaj wyglądało jak promocja. I tak uważam, że jest to znów dużo. Tym bardziej, że płaciliśmy już za jeden wjazd.
A dziś nasze snorklowanie zrobimy w zatoce Concha de la Perla. I w tym przypadku, jak z w sumie nielicznych przypadków na Galapagos, ta przyjemność jest darmowa, pod warunkiem, że ma się swój sprzęt. Jeżeli tak jak my, no to trzeba je wypożyczyć, a wycieczka rowerowa również jest bezpłatna, pod warunkiem, że masz rower. A do pływania ustawiła się już tutaj duża kolejka jak na Galapagos, całe kilkanaście osób, no po prostu tłumy. Ale również mamy kolegę. Taki kolega również tutaj chyba czeka w kolejności na snorklowanie, żeby jakiegoś żółwia zobaczyć. Właśnie capnęła mnie foka. Niezbyt mocno, ale chyba zakłóciłem jej przestrzeń. Mądry pan tutaj mi zwrócił uwagę, żebym nie podchodził za blisko do samców. A do ruin murów i do plaży Amorów, do plaży zakochanych prowadzi taka częściowo piaszczysta droga. Stąd rowery, które się wypożycza, mają szerokie opony i szeroką kierownicę, żeby można było dojechać. Droga wygląda przepięknie, bo jedziemy wzdłuż plaży. Kochanka już do nas przyszła, a tutaj czytamy, że nie należy wchodzić na ten obszar piasku, gdyż ponieważ jest to obszar lęgowy tychże przyjemnych gadów. Człowiek sobie tutaj bezpiecznie wchodzi, wydaje się, że nic nie ma, a jak się zaczyna stawiać stopy, to się wszystko zaczyna ruszać, bo te kraby uciekają i te legwany, których po prostu nie widać, one się zlewają. Pierwszy raz widzimy takie znaki, żeby jechać wolno, żeby przypadkiem iguany nie przejechać, bo tam była przeprawa iguan. Iguana Crossing. A tutaj idziemy sobie i niepostrzeżenie spotkaliśmy żółwia. A ja po prostu jak prawdziwy ranger go wypatrzyłem w zaroślach. A to, że go spotkaliśmy, to chyba nie dziwota. Wszak dochodzimy do obszaru, w którym te żółwie występować mają właśnie. A mówi nam o tym znak. Tylko wróciłem od tego znaku i <laughs> zobaczcie, przecież tu jest kurde ten znak. Ruszamy na rowerach, a Ala rusza i mówi żółw! A tutaj sobie po prostu elegancko maszeruje nasz kolega.
A wszystkie żółwie, które tu towarzyszyły nam dzisiaj na drodze, to najpewniej samice właśnie, bo w tym okresie schodzą one z gór w okolice brzegu, żeby złożyć jaja. A cały ten obszar, który widnieje przed nami, to tutaj tą ścieżką właśnie przed chwilką jechaliśmy rowerem. To jest właśnie teren Parku Narodowego Galapagos. Jak to mawiał klasyk, może i nie ma gór, ale też jest zajebiście. W naszym przypadku nie będzie dzisiaj murów, bo tam nie dotrzemy. Jest kilometr pod ostrą górę. Sama końcówka trasy jest mocno, mocno, mocno pod górę.
Dojechalibyśmy tam spokojnie, tylko mamy za mało czasu, bo o godzinie 18 musimy oddać rowery, które wypożyczyliśmy, a jest już przed 17, więc czeka nas godzina drogi z powrotem, a wydaje mi się, że nawet więcej, więc będziemy musieli jakieś mocne tempo narzucić. Ale mnie taki widok jak najbardziej wystarczy.
Nasz pobyt na Galapagos nie opiewa w wspaniałe pogody. Było tak trochę w kratkę. I przy tej okazji warto powiedzieć, że Galapagos to raj dla osób, które nie cierpią przesadnych upałów. Tutaj przez cały rok utrzymuje się w miarę stała temperatura między 20 a 30 stopni, a dzieje się tak dlatego, że wpływ mają na to okołorównikowe wiatry, które wymiatają ciepłe powietrze i jest tutaj po prostu chłodniej. Co jeszcze warto zobaczyć na wyspie Izabeli? Otóż warto wykupić rejs na snorklowanie w tak zwanych okolicach Los Tunelos. Tam obowiązkowym punktem do zobaczenia są przede wszystkim koniki morskie. My już takowe widzieliśmy podczas wizycie na snorklowaniu na wyspie Tintoreas. Stąd odpuściliśmy sobie tę przyjemność, gdyż kosztowała aż $110 od osoby, a mieliśmy to szczęście, że zobaczyliśmy bardzo dużo zwierząt. No ale dla wszystkich, którzy chcieliby w pełni wykorzystać potencjał wyspy Izabeli, to wyspa Los Tunelos $110. Dodatkowo popularnymi wycieczkami są również wycieczka na wulkan Cerro Negro, jeden z aktywnych wulkanów, $40 od osoby, ale również wycieczka do kopalni siarkowych. Nas nieszczególnie nie interesowała, więc sobie całkowicie odpuściliśmy zapytania. To są takie główne wycieczki, które można spotkać na wyspie Izabeli właśnie.
Galapaska przygoda dobiega końca. Lecimy na nasz samolot, a przede wszystkim lecimy zrobić zestawienie kosztów, które zaraz omówimy wspólnie z Excelem. Zostańcie do końca, żeby zobaczyć, ile to wszystko kosztowało. Czy warto jechać do Egiptu, czy może za podobne pieniądze warto kusić się na Galapagos. A to nas jeszcze ciekawa niespodzianka spotkała, warto wiedzieć. Właśnie byliśmy i wrzucaliśmy nasz bagaż, nadawaliśmy go. No i pani sprawdziła nasze paszporty, owszem. I sprawdziła, czy mamy bilety wylotowe z Kostaryki. I tutaj następuje pewna niekonsekwencja, bo kiedy wjeżdżaliśmy do Kostaryki samochodem, a robiliśmy to dwukrotnie, no to nikt nas nie prosił o bilet wylotowy z Kostaryki. A tutaj zapytali nas, czy mamy bilet, w którym potwierdzimy wylot z Kostaryki właśnie, więc trochę niekonsekwencja, no bo jeżeli to samo zrobię lądem, no to przecież nie mam daty, kiedy wyjadę z kraju, mam permit na 90 dni pobytu, ale nie wiadomo, kiedy go opuszczę. Druga ważna sprawa, sprawdzali nas, czy mamy książeczki szczepień, a w nich potwierdzenie, że jesteśmy zaszczepieni na, uwaga, żółtą febrę. No i o tym nie wiedzieliśmy, muszę się przyznać. I okazuje się, że pani pokazuje mi przepisy i znów na granicy lądowej tego nigdzie nie sprawdzali. No i w przepisach jest napisane, że jeżeli przekraczaliśmy kraje, w których jest zagrożenie żółtą febrą, to powinniśmy mieć szczepienie właśnie. No i tak się zastanawiamy, skąd w takim razie ta niekonsekwencja, ale podróżujemy z Ameryki Południowej, więc Ameryka Południowa, Kolumbia, Ekwador jest uznany za obszar, w którym jest ryzyko zachorowania na żółtą febrę i stąd trzeba mieć szczepienia. My przed wyjazdem żeśmy się zaszczepili, także szczęśliwie wszystko mamy. Gdybyśmy tego nie mieli, no to byśmy mieli dużego zonka.
Galapaskie lotnisko jest pierwszym ekologicznym lotniskiem świata. To znaczy, że jest neutralny względem klimatu, produkuje samo prąd, ma swoje solary słoneczne, które wystarczają na własne potrzeby i nie potrzebuje dodatkowego zasilania.
A teraz to, co wszystkich interesuje najbardziej, czyli ile kosztuje wyjazd na Galapagos. W przypadku naszej czteroosobowej rodziny wyjazd 11-dniowy wyniósł $4800.
Na to składało się kilka czynników. Największym to oczywiście loty, które pochłonęły aż 44% budżetu. I to jest koszt, który może się zmieniać od każdej osoby i na nim warto najbardziej pracować Żeby dolecieć na Galapagos tanio. My za 4 bilety dla 4 osób zapłaciliśmy 2100 dolarów, ale lecieliśmy z Kostaryki i to, co jest bardzo istotne, nie da się inaczej polecieć niż przez Ekwador, gdyż na Galapagos latają samoloty tylko z dwóch miast z Ekwadoru. Więc jeżeli uda Wam się znaleźć tanio bilety, to wówczas trzeba ten koszt sobie podmienić. Drugim największym kosztem w przypadku wyjazdu na Galapagos jest koszt wycieczek, bo to jest aż 16% budżetu oraz koszty inne również 16%. I żebyśmy byli tutaj całkowicie szczerzy, musimy powiedzieć, że te inne koszty to właśnie to, o czym mówiliśmy w pierwszym odcinku, czyli wejściówki do Parku Narodowego Galapagos, które w naszym przypadku wyniosły 200 dolarów od osoby dorosłej i 100 dolarów od dzieci.
Od dzieci.
I niestety tego kosztu się nie da uniknąć. Jeżeli chodzi o wycieczki, to również można tutaj negocjować, natomiast my już częściowo te kwoty znegocjowaliśmy, więc to, co wynegocjujecie, to jest wasze i jeżeli chcecie jakieś dodatkowe wycieczki, no to trzeba to w budżecie zaplanować. I tak, koszty inne to było 757 dolarów, a wycieczki i transfery to 784 dolary. Mówimy tutaj zawsze o 4 osobach. Kolejnymi kosztami, które w naszej ocenie były najmniejsze, ale również potwierdza to nasz Excel, to jedzenie oraz noclegi. To jest obszar, w którym można wszystko załatwić względnie budżetowo. Noclegi dla 4 osób na 11 dni to 566 dolarów. Jeżeli chodzi o jedzenie i napoje, to w naszym przypadku było to 563 dolary. I w naszych poprzednich odcinkach znajdziecie sposoby, jak jeść tanio oraz przykłady hoteli, w których spaliśmy i zapłaciliśmy względnie niedużo. I te dwa koszty to było odpowiednio 12% i również 12% w zaokrągleniu procent pełnego budżetu. W całości naszego zestawienia uwzględniliśmy również koszty inne. I musicie wiedzieć, że każdy, nawet najdrobniejszy koszt był uwzględniany. W naszym przypadku, kiedy byliśmy w czerwcu 2025 roku, dolar kosztował 3 zł 70 groszy.
Podsumowując, wyjazd na Galapagos wyniósł niespełna 18 tysięcy złotych. Dajcie znać, czy waszym zdaniem to dużo, czy mało. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie subskrypcję. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące tego wyjazdu bądź innych naszych podróży, zostawcie komentarz. A już teraz zapraszamy Was do Indii, w których naprawdę będzie się działo. Do zobaczenia. Hej!